Siema, witajcie ludziska serdecznie, z tej strony Garfield, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Rage. Ostatnio, moi drodzy, skończyliśmy na tym, że otrzymaliśmy yy, strzelbę za pomoc w jakimś tam odbiorniku. E, teraz dostaliśmy z misję, ponieważ po tym właśnie od tego gościa, może coś powie?
Ruszaj, znajdź wyrzutnię na szczycie wzgórza i odpal ognie.
O, dokładnie.
Ludzie muszą zostać ostrzeżeni przed tymi mutantami.
Musimy ostrzec y, okolicznych mieszkańców przed y, mutantami, wystrzeliwując jakieś rakiety y, w górę, w powietrze. Spoko, gościu. Widać, dostaliśmy fajną strzelbę, bardzo ładną. Zobaczmy, jak się będzie z niej strzelać. Mm, dobra, to jedziemy w takim razie. No, przewiduję, że będzie dużo, dużo, dużo. Yy, a właściwie czekajcie. Mam ile tutaj? O, trzydzieści cztery naboje to starczy. Myślałem, że będę musiał się wrócić i dokupić, ale nie... Oj, ale na szczęście nie. E, więc jedziemy. Dopalacza! O kurwa. Ała! Nie, zginąłem. Jaki żal. Aha. Nie mogę. Oj, co tu, co to jest? Aha, dobra. Um, hmm. Wiecie co, ja może sobie tutaj podjadę do tego gościa tutaj. Nie, on tutaj jest, zaraz, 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 on tutaj jest. Dobra. Eee, posprzedajmy. Nie, ja chcę. Co jest, kurde? Wypuściłem tą broń? Nie, jest, dobra. Jasne, że przejrzeć chcę. E, teraz tak, zasoby. Co ja mam? sto dwadzieścia siedem dolarów. No to mogę mm, granatów nakupić. Kupmy powiedzmy o tyle granatów. I teraz może coś sprzedajmy, co? Monokular. No właściwie to tu nie mam nic. A, mam, mam. Butelki po piwie sprzedaj. cztery dolary zawsze coś, dobra? Okej.
Wróć, to znowu pohandlujemy.
Okay. Um, bo granaty nam się na pewno przydadzą, chociaż znając, yy, znając mnie, to pewnie ich nie będę używać. <laughs> No ale dobra. To dzisiaj może się zdarzyć tak, że niestety, ale film, filmik będzie podzielony na dwie części, dlatego też z wami się być może nie pożegnam. Zobaczymy. Ale, nie, ale przewiduję również taką możliwość. Nie wiem do końca, co to są za dziady tutaj. One, oni chyba monitorują tutaj to wszystko, co, co się dzieje. Eee, dobrze, jedźmy dalej w takim razie.
Nie wiem do końca, gdzie zmierzamy, ponieważ no ja już w tą grę co prawda grałem kiedyś, ale kompletnie zapomniałem c-, całkowicie wszystkiego. Dlatego, aha, czyli, czyli tam, gdzie skończyliśmy poprzednią misję, tutaj zaczynamy. A, matko, dobra. No to co, biegniemy, prawda? To tędy? Aha, tędy, okej. Tu coś muszę zrobić. O cholera jasna. Jezus! O, w mordę! Dobra, chodź tu, mutancie. Jebut, nie macie gnoju. Dobra. Ale ta strzelba jest dobra, wow. O, kolejny mutant. Jebut. Jeszcze jacyś? Chyba nie, dobra. Holender albo i tak? Nie, dobra. Jednak nie. Jak ja kocham tą grę, po prostu no... O, jedźżeż. Kiedyś w nią grałem i naprawdę mnie wciągnęła na długie, długie godziny. Teraz to, to było co prawda jakiś czas temu i postanowiłem wrócić do tej gry ponownie. Yellow! Dobra. Jedyne co pamiętam bodajże z tej gry to są wyścigi, które będziemy musieli kiedyś tam, kiedyś tam będziemy musieli je wykonać. To będzie chyba część misji, o ile mi się dobrze wydaje. Czekajcie, ja sobie tego sprawdzę z zegarek, jak która godzina. Dobra, okej, w porządku. Aha, no to co? O Jezu, ja tutaj nie umiem prowadzić kompletnie. Przyzwyczaiłem się za bardzo do B F A i teraz mam. <laughs> Dobra, jedziemy tutaj. Dobra, zostawiamy tutaj nasz pojazd i biegniemy tutaj, okej.
Aż stąd widziałem sztuczne ognie. Świetna robota. Masz, co ci obiecałem.
On obiecał nam bodajże... Aha, przeciw, przy, przy, no, mm, jak to się nazywa? Kilka rzeczy. Ja zaraz sobie zobaczę, co, co myśmy dostali. Dostaliśmy tak. Ym, właściwie gruczoł adre-, adrenaliny mutanta, czyli <clears throat> coś, co chyba będzie nas mo-, mogło leczyć. Potem doskonały przykład postaw flory, czyli też coś chyba do leczenia, nie wiem. Yy, no i chyba jakieś szmaty jeszcze dostaliśmy, ale czekajcie, bo być może uda się mi użyć tego. Nie, jednak nie, dobra. To w takim razie jedziemy teraz do, e, jak mi się zdaje, do Hagara.
I muszę nawet przyznać, że y, oprawa audiowizualna, y, jak na grę, no, która ma chyba już trzy lata, o ile się, o ile się nie mylę, to naprawdę jest ciekawa. Bo niełatwo jest zrobić mimo wszystko y, świata postapokaliptycznego, który by no, odzwierciedlał to jak najwierniej, prawda? No ale tu im się to wyjątkowo udało i bardzo, bardzo się z tego cieszę. Dobra, czyli wracamy do Hagara, owszem, okej, dobra. Kiedy dostanę wreszcie własne, własny wóz lepszy? No.
Dobra robota. Zaczynam myśleć, że podjąłem dobrą decyzję, ratując cię.
Zaczynasz myśleć.
Naprawdę można ci zaufać i jestem twoim dłużnikiem.
Chłopie.
A teraz idź porozmawiać z D R o tym buggy. Szukaj go w warsztacie.
Mm, oh yeah.
Napraw tego buggy i przyjdź do mnie. Mam dla ciebie kilka rzeczy do zrobienia.
Aha. Czyli nie wiem, czy, nie wiem, to co, my dostaniemy te bugi, czy jak? No dobra. Tradycyjnie nie chce mi się iść, to se podjadę. No a ta laseczka widzę tutaj nadal sobie stoi. Hmm. Smakowicie wygląda w tym stroju. I nam się teraz odblokował właśnie warsztat.
Hej kolego, Kuzyn powiedział, że bierzesz tego starego buggy ode mnie.
Tak, dokładnie. Czekajcie. Dobra, okej, już jestem.
Wprawdzie to nie jest zły pojazd, ale potrzebuje trochę pracy i części.
What?
Pracę wykonam, ale części ty musisz zdobyć.
O kurde. No dobra. Na początek zawsze coś.
Johan z zewnętrznej osady powinien być ci w stanie pomóc.
Dobra, akceptujmy.
Brzmi dobrze. Okej, wróć tu, jak zdobędziesz części.
Okej. What the hell, co to jest? Jakaś mikrof-, ta krótkofalówka chyba. Pomocy drogowej, aha. To pewnie ją dostanę razem z bagim. No to jedziemy w takim razie. Jedziemy, jedziemy. Tut, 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 tut. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać i że gra mnie nie za... Yy, no, że nie jest za głośna, powiedzmy. Mam taką nadzieję, aczkolwiek wcale się tym nie martwię, bo najważniejsze jest moim zdaniem, to znaczy ważny jest też komentarz, ale rozgrywka jak najbardziej. Czekajcie, a tutaj mam, aha, dobra. Daj Johanowi listę, no pewnie będziemy musieli je znaleźć, tak?
A zatem potrzebuję nieco części do tego starego bugi. Chłopie, powinien go zezłomować.
Buggy.
Chciałbym dać ci te części, ale obawiam się, że mam mały problem.
Fuck.
Nie tak dawno bandyci napadli na mój warsztat i uciekli z większością części zamiennych.
Będziesz musiał zejść do ich kryjówki w pobliżu starej zapory i znaleźć to, czego ci trzeba.
Mówiłem.
Myślisz, że sobie z tym poradzisz? Może się tam zrobić gorąco. Nie będzie łatwo zlikwidować bandytów na ich własnym terenie. Proszę.
Grubaski, o jak miło. Dobra. Trudno. Jak mus, to mus. Dobra. Co się dzieje? Aha, amunicję możesz wybrać uzbrajania, podczas uzbrajania się. Mhm. Aha, tutaj mam go wybrać. Dobra, spoko. Na razie weźmy te normalne, ponieważ ja nie za bardzo... Oj, oj, coś mi się zdaje, że ta złowroga muzyka nic dobrego nie wskazuje. Na łaskę bandytów nie ma tutaj co liczyć, trzeba się bronić i napierdalać. Gdzie ja mam iść teraz tędy? Cholera, nie lubię takich miejsc. O cholera jasna, o cholera jasna. Fuck, dlaczego ja go nie mogę trafić? Jest, wreszcie go zabiłem, cholera. Zdradziłem swoją pozycję. A, headshot gnoju. Podwójny headshot. Jest tam ktoś jeszcze? Tu wszystko trzeszczy, kurde, ten klimat. Kocham tą grę. A czekajcie, co tu jest? Ja tu chyba byłem, ale... Aha, tu jest ta roślina dziwna taka. No dobra. Pewnie kiedyś będę musiał tutaj wrócić, znając życia na grę. No ale dobra. O kurde. Wow. Aj, nie udało się. Wychyl, wychyl główkę jeszcze raz. No wychyl się. Co jest, zabiłem go? Nie, nie zabiłem go. Kurde mol. Jaki żal, to on miał hełm jeszcze na sobie. Nie uciekł. Jak go zwiksowało. <laughs> Fajną broń miał, kurde. Szkoda, że jej wziąć nie mogę. Aj, no dobra. A czekajcie, przeszukam sobie tego bandytę. Bo on wygląda na stalowe pociski A R. Dolary dwa dostałem nawet. Dobra, już tamtych nie będę szu-, przeszukiwał. Tędy, no cóż, dobra, to idziemy. Co tutaj będzie? Tu jeszcze nie byłem. Się zdaje chyba.
Wow, ale ma fajną broń. Nie żyjesz, gnoju. Szukajmy go. O, dwadzieścia trzy pociski stalowe i... A, i dolary. Tutaj mam wejść? O cholera. No cóż, dobra. Jedziemy z tym koksem. Znajdź alternator. O cholera jasna. Coś mi się zdaje, że znajdę tutaj nie, ty-, nie tylko bandytów, ale i też... E, mutanty. Kurde, jest klimat, jest klimat, bardzo dobrze. To jakaś stara ta była dobra. Co to jest? Może się skonstruować... Aha! Kurde. A nie mam jednak. Jak zarąbiście. Stwórz. Oh yeah, bitch. Tylko obawiam się, czy to nie przypa-, czy to nie jest przypadkiem jednorazowa, y, ta, dobra, wyjście. Czy to nie jest jedno... Jak walnęło, dobra. Nie mogę tego podnieść w żaden sposób, cholera. No trudno.
Widziałeś, co oni tam na dole robią? Pewnie, cholera! Wyjebiste wieżyczki na samochodzie! Hej ty!
Jaki żal! O cholera jasna, tu będzie bieg. Nienawidzę tego, tych gnoi z tymi maczetami, łukami, innymi i innym gównem.
Wszyscy do tyłu!
Cholera. Gdzie on jest? Już się ogarnąłem z tym strzelaniem. Co tam, nie będziemy się pieprzyć z nimi. O, o kurde, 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 dobra. Oje! Skąd oni idą? Fuck, skąd?
Znajdziemy cię!
Co on będzie rzucać we mną, we mnie tym, cholera jasna. Dobrze. Wow. Jeb, jeb, jeb cię w dupę. A, przeżył to, kurde. Dobra. Wychyl się, słoneczko. Tak, dokładnie tak.
Cholera, jestem pokiereszowany jak chu... Rozwala!
No.
Potrzebne wsparcie! Wycofać się! Zawracam!
O, tam jakiś był.
Para, para, pa, pam. No, chodź, chodź, chodź tu, chodź tu, ciuliku, chodź. Cholera, boję się tędy iść. Ale trudno, trzeba. Tyry, ty, ty, tyry, ty. Orzesz w mo-, orzesz w mordę. Oj, to nie był zbyt dobry pomysł, ale... Tego zabiję. Tak, dokładnie. Może uda mi się któregoś jeszcze dobić? Tak! Ładnie. O, fuck. Oj, muszę kontrolować. Ha! Jak nim wywróciło. Brawo!
Pomoc! Uciekać!
Jeszcze przeżył, kurde no. Dobra, zbierajmy co się da. I spadajmy stąd, bo tu się naprawdę może za chwilę zrobić bardzo nieprzyjemnie. Już jest nieprzyjemnie, wiem, ale...
Uwaga! Idzie naokoło!
Cholera jasna. No i się zdradziłem. Fuck. Fuck, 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 fuck. Jak no? Dobra, trzeba to... Dobra, co my tu mamy? Zestaw części elektronicznych, alternator. Okej, tutaj widzę, że nam się drzwi otworzyły. Jest klimacik, kurde mol. Jak ja już zapomniałem. Oj, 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 oj. O, fuck, tu jest gościu.
Granatem chuja! Dalej, ruszcie się!
O Jezu, ała, to bolało. Oni mają granaty. Ja też mam, ale... O, ty gnoju jeden. <laughs> Jak mu go zmiksowało. O, fuck, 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 fuck. No właśnie, uważaj, gdzie rzucasz szmatę.
Granatem chuja! Tym się zatkaj, skurwysynu!
Możesz wykutasy jedno. <laughs> Ja pieprzę, oni się tam sami pozabijają. Masakra jakaś. Dobra, oni się wycofali, to my możemy pozbierać tutaj, widzę, e, wszystko to, co pozostawili po sobie ci te gnojki. Zębatki. O, tu jakby można było wejść. Kurde. Czekajcie, mogę, mogę stworzyć to?
Aj, nie mogę. Nie mam czego? Paczki żelastwa nie mam, Holender. Wow, tu jeszcze drugi jest. Holy shit. Czekajcie. Jak się wybierało granaty. Nie tak. E, kontrol. Nie, nie ma czegoś. A G? Może się rzucało. Wow! Fuck, ja nie chcę tego. Dokładnie, nie jak chuj. Dobra.
Jest za mocny!
E. E. Ale ja chcę tutaj... Nie chcę pięści, ja chcę... O właśnie, ten pistolet, dobra. Mam jakiś napój tutaj. Puszka z paliwem. O, goodie. Wow, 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 wow. Wow, gościu. <laughs> Jeszcze w dupsko dostał ode mnie. Masakra jakaś. <laughs> Jezu, leję tu i leję tu ich jak chcę. Kurde. Dobra, weźmy to, weźmy to, weźmy to. E, teraz tutaj weźmy duże puszki z ole-, dużą puszkę z olejem. Szmaty. Tanie, eleganckie buty. Puszkę z paliwem. Okej, tu coś jest. Ha, tu myśmy mieli... Tu myśmy ich zabijali, dobra. Teraz tak. E, co my tu jeszcze coś mamy? Nie, nic więcej, dobra. W takim razie idźmy tutaj.
Ej, widzieliście ostatni odcinek Bash T V? No kurwa! Wszyscy jesteście bandą nieudaczników! Oj, ciebie tu nie chcemy! Ty draniu!
O, o kurde. Tak, na pewno? Jesteś tego pewien? O, w mordę, on biegnie na mnie z tym. A!
Zawracam!
Wow, dobra. Tutaj się bitwa rozgrywa, ja kurde biegam i zbieram jakieś puszki. O, w mordę. No ale na tym to... O Jezus! A! Fuck! Wycofaj się. Ja żeż w dupę pierdzielę. Dobra, weźmy teraz...
Już zapomniałem, jak się granatami rzucało. Czekajcie, może sobie przypomnę. Ustawienia. Klawiatura, mysz. Sterowanie. Granat. Gdzie jest granat? Granat, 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 granat. Pistolet, strzelba, kusza, działko. Yy, hamulec. Nie, ja chcę granat, ludzie. Granat, granat, granat. La, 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 la. Szybka aktywacja. Cholera, jak się rzuca tu granatami, no? Granatami, jak się rzuca? Przełącz cel, szybka aktywacja, gaz, hamulec. Dobra, nie wiem, ludziska, trudno. No. Oj, nie żyje już. Jak oni się tam wiksują, ludzie, no. Tak? No trzy banie, żeby dostać, to jest po prostu paranoja, no. I dalej stoi. A ten chyba książkę niewidzialną czyta. Dobra, nieważne. Whatever, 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 forever. Dobra, weźmy to, weźmy to. Weźmy wszystko, co się no do. No dobrze, lecimy dalej. Którędy? Tędy, owędy, przez pole molendy, koło komendy.
Przyślijcie resztę!
Wow, fuck, fuck, wow, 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 wow. Oje, w dupę.
Masz jeża!
Oj, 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 oj. Dobra. Ogarnąłem to. Ten już nie żyje, oczywiście. O kurde, wow. Wybuchło? No i dziękuję bardzo. W porządku. Co to jest? Pokrywa aparatu zapłonowego. O kurde. Wow! O, o ja pierdolę. Te pomocy. Aha. Zdychaj, bandyto, a nie. O, w dupę jeża. Fuck, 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 fuck. No, już nie wstaniesz? Cholera, ledwie co podejdę, to oni już wstają, no. Chodź tu, gnoju, chodź.
Leżeć, szmato. Dobra, teraz ja chyba, znając życie, będę musiał tu pójść. O, paczka żelastwa. Nie chce mi się już co prawda wracać tam, no ale... O, jeszcze niżej mamy iść, zajebiście. Po prostu. O cholera, tutaj będzie dopiero jadka. Dobra, po cichutku, po cichutku, po cichutku. Weźmy, weźmy śrut. Cholera jasna, co tu tak cicho? Fuck. Wow! A! Ja pierdolę, co to? Ja! Jebie, ja pierdolę, o kurde. Holy fuck, zabij go! O, w mordę! To ten zastrany szybki gnój. A nie, to nie on. Jakiś luj z pistoletem. Cholera jasna, no. Cholera jasna, no. Jaki gnój jeden, no. Wreszcie zdechła. Cipa. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Kurde. Co to, John Rambo jakiś cholera, czy jak? Fuck, co to było? Ci bandyci mają naprawdę najebane we łbie, jak, jak, jak nie wiem co. Jak tańczył, kurde. O Boże, dobra, wiecie, wiecie co, zróbmy sobie... Zróbmy.